W tym odcinku dowiecie się, jak być wreszcie zdyscyplinowanym i czym są kluczowe nawyki. Jest piąta trzydzieści rano i zaczynamy R T C K Espresso. Cześć, tutaj Michał Szczepanek.
I Piotr Piwowar.
Viva, wiwat!
Viva, viva España! Viva España!
Dobra, jedziemy. Witamy Was w nowej serii R T C K Espresso, gdzie każdego dnia od poniedziałku do piątku przekazujemy Wam jedną wskazówkę, która sprawi, że ten dzień będzie lepszy. Czyli takie poranne espresso.
A nasze lektorskie, świetliste głosy sprawiają, że dzień, mimo że pochmurny, rozbrzmiewa słońcem w waszych uszach.
Dokładnie tak, dlatego podzielcie się tym słońcem i napiszcie w komentarzu, kto z Was wstał dzisiaj wcześnie rano i ogląda ten odcinek.
A kto posiada Instagramka, robi screen ekranu, oznacza nas i puszcza w odmęty swojego internetu.
Świetnie to ująłeś. Dobra, jedźmy już z tematem. Temat dyscypliny jest nam bliski, znaczy być może daleki.
Tak. Komu jest bliski, to jest bliski.
Chodzi o to, że dyscyplina kojarzy się nam z czymś trudnym, ale jest to dość, jakby to powiedzieć, mm, nie takie oczywiste, bo dyscyplina może być bardzo prosta, jeżeli zautomatyzujemy ją poprzez nawyki, czyli te codzienne czynności, które powtarzamy przez dłuższy okres czasu, ta dyscyplina już nie jest wymagana.
Tak.
Czyli tą dyscyplinę potrzebujemy tak naprawdę na początku, kiedy tworzymy nawyk, ale kiedy już ten nawyk mamy, to dyscyplina się automatyzuje.
Mhm. Czyli wyłączamy myślenie i po prostu po sikaniu myjemy ręce, nie zastanawiając się, czy trzeba, czy nie.
No, a dzieci tej dyscypliny mycia rąk muszą się uczyć, prawda? A niektórzy nawet dorośli teraz się okazuje.
No tak.
No. W książce Siła nawyku Charles Duhigg użył takiego pojęcia jak kluczowy nawyk. Czym on się różni od takiego zwykłego nawyku?
Ja się nie wypowiadam, bo ostatnio stwierdziłem, że ta książka jest nieaktualna.
Jest też nowsza książka o nawykach Atomic Habits.
Atomic Habits.
Streszczenie można zobaczyć, link poniżej dolinkujemy tutaj do mojego kanału.
Wychodzi na to, że lubi militarne odniesienia jak w, jak <clears throat> ostatnio w ekstremalnym przywództwie.
Ale, ale to pierwsze pojęcie właśnie o kluczowym nawyku było ujęte w książce Siła nawyku. Kluczowy nawyk w odróżnieniu od zwykłego nawyku pozwala stworzyć kaskadę kolejnych dobrych nawyków, czyli na przykład poranna gimnastyka.
Mhm. Mm, pięknie. Tak.
Jeżeli ustalisz sobie, że chcesz codziennie rozpoczynać dzień od piętnastu minut takiej rozgrzewki, to okazuje się, że wpływa to na wszystkie sfery twojego życia w ciągu dnia.
Tak.
Zaczynasz mieć lepszy humor, więcej endorfin, lepiej tak.
Tak.
czujesz mniejszy ból, mniejszy stres i wszystkie rzeczy,
Tak. Domownicy mają mniejszy ból, jak cię widzą z rana.
wszyscy, tak. którzy się z tobą spotykają, też mają lepszy dzień. Czyli to jest to kluczowy, tak. przykład kluczowego nawyku, prawda? Że jedna rzecz, tak, oddziałuje na więcej sfer swojego, naszego życia.
Czyli jeden nawyk wpływa na... Tak.
Innym przykładem takiego kluczowego nawyku może być mm, na przykład przygotowywanie posiłków dzień wcześniej.
Tak.
Bo mówimy, dobra,
Ty bryl, brylujesz w tym nawyku. To opowiedz coś.
<laughs> bryluję. No, uznałem, że rano to jest kiepski czas, żeby robić jedzenie na dany dzień, bo nie ma czasu.
Tak.
W ciągu dnia najgorsza opcja, żeby myśleć, co chcesz zjeść, bo chytasz się za co masz pod ręką. Nie za końcu, nie, nie, naj, nie najzdrowsze.
Dokładnie. Tak.
No a wieczorem najczęściej mamy ten czas.
Śledzi bułka.
Możemy go spędzić albo na oglądaniu telewizji, na przeglądaniu social mediów, albo poświęcić pół godziny na zrobienie jakiegoś posiłku, nie?
Tak.
Na jutro.
Tak.
I wtedy w pracy przychodzisz i, i brylujesz. <laughs>
<laughs> Dokładnie. Swoim lunchboxem.
I wszyscy mówią, podziel się, podziel się.
A ty mówisz takiego lunchboxa.
No. Innym... <laughs> Nie no, dzielimy się czasem, nie?
Dzielimy, dzielimy, oczywiście.
Innym takim przykładem jest planowanie dnia wieczorem.
Mhm.
Znowu to podobnie, jeżeli się budzimy rano i nie wiemy od czego zacząć, to nasz dzień się rozpływa, gdzieś ta nasza produktywność. Na przykład kolejną rzeczą jest chodzenie spać o racjonalnej porze, to też a propos wczorajszego odcinka, żeby ustawić sobie budzik, kiedy idziemy spać, a nie budzik, kiedy wstajemy.
Tak.
Wtedy naturalnie wstaniemy, tak jak ty ostatnio sam się obudziłeś.
Tak.
Innym kluczowym nawykiem może być wyrażanie wdzięczności.
Tak. O!
Czyli na co dzień nie dostrzegamy tego, co mamy, jak to mówią Amerykanie, for granted. Czyli, że otrzymaliśmy coś, oddychamy dobrym powietrzem, przynajmniej u nas mamy tak zwane baobaby.
Tak.
<laughs> W trzecim odcinku o tym mówiliśmy.
Baobaby w biurze i unoszący się zapach luksusu. Kiedyś wam o tym opowiemy.
E, tak, mamy ręce, nogi, mamy samochody, mamy telefony, mamy takie rzeczy, których kiedyś nie było, prawda?
Tak.
Znieczulenia, kiedy idziesz wyrwać zęba.
Kiedyś nie było, a wielu nie ma.
No, na przykład dalej nie ma znieczuleń w niektórych krajach, prawda?
O, no.
Więc mamy tyle różnych...
Nie mówiłem o znieczuleniach. O rękach mówiłem.
No, ty... No, tak.
Patrzeniu.
I też na przykład inną rzeczą jest... <laughs> Coś ty tutaj zakićkał.
Znieczuleń, kurka.
<laughs> W prowadzenie dziennika, czyli tak zwany journal. Dziennik, journaling, <laughs> journaling.
Journaling. Tak.
No tutaj też jest to taka praktyka, która pomaga właśnie wyrazić tą wdzięczność, ale też sobie uporać z tymi myślami naszymi na co dzień.
Tym bardziej, tym bardziej, że to... Znaczy inaczej. Świat, świat teraz prowadzi dzienniki, no nie? Ale Ignacy, Ignacy Loyola już dawno pokazał, jak ważne jest prowadzenie dziennika, uwaga, duchowego, nie?
Mhm.
Dachikowego. Jak ważne jest prowadzenie dziennika duchowego wtedy, kiedy rzeczywiście możemy te myśli po kontakcie z Panem Bogiem albo w trakcie wypisać do na, na jakąś formę papierową. Niecierpliwisz się? Na jakąś formę papierową, bo dopiero czasem się okazuje, że z upływem czasu, gdy do tego wrócimy, to klocki się składają. No nie? Dzisiaj jeszcze nie wiem, o co kaman z tymi myślami, które chodzą po naszej głowie, A dopiero po jakimś czasie, gdy przejrzymy to, klocki układają się z poprzednimi dniami lub z tymi, które dopiero, lub z tymi, które, które dopiero nadejdą.
Mhm. Mhm. To w ogóle ciekawy temat na osobny odcinek o tym pisaniu tego dziennika.
A dziennik duchowy nabyć można w sklepie r t c k kropka p l łamane przez sklep.
O, proszę.
Wiedziałeś o tym?
No, teraz już wiem. <laughs> Wy też. Piotrze, widzę, że jeszcze w notatkach, w notatkach miałeś jedno mądre zdanie. Tutaj coś.
Ale zapomniałem o nim.
William James mówił, że całe nasze życie jest niczym więcej niż zbiorem nawyków. To jest twoje zdanie, które tu napisałeś.
Napisałem w notatce, bo chodziło mi nawet właśnie o dzieciaczki, no nie?
A, okej. Tak, tak, że już wtedy się kształtują te nawyki kluczowe.
To, to jakoś mam cały czas tą perspektywę w głowie, bo mhm. widzę jak po, po naszych dzieciach, kiedy idziemy do babci, czyli do, do mieszkania, którego, które odwiedzamy no rzadziej niż swoje, a one zawsze po wejściu, szczególnie jak ostatnio wracaliśmy z sanek, czy z jakie, bez słowa idą do łazienki i myją ręce.
Mhm. O, już się tak...
Ja sobie myślę, kurde, kto je tego nauczył?
Mhm.
Mama, no bo nie ja.
No tak.
No.
Świetnie.
No i to <laughs> powiedzmy sobie jeden nawyk, ale chodzi o to, żeby te, te, te nawyki nabudować w naszych dzieciach, żeby później na starość, tak jak u mnie, nie biadolić, że brakuje jakichś części składowych.
Mhm. Dlatego zastanówcie się, jaki jest wasz jeden kluczowy nawyk, który możecie wdrożyć już dzisiaj. Jednym z tych nawyków świetnym jest oglądanie naszego R T C K Espresso, no bo to rzutuje na cały wasz dzień, mamy nadzieję.
No.
Pijemy tutaj wasze zdrowie z filiżanką espresso lub tutaj Piotr z kubkiem.
Lat, latę z bukłaka.
Tak, i widzimy się już jutro o piątej trzydzieści lub w poniedziałek z samego rana.
Tak.
Cześć.